Zgodnie z obietnicą mam dla Was recenzję, taką moją wypowiedź związaną z testem maty z kolcami, maty akupunkturowej. Sorry od razu za chrypienie, natomiast no, przetrwamy to jakoś. Słuchajcie, skąd się w ogóle wziął pomysł na recenzję, tak to nazwijmy, tej maty? Pomysł wziął się z tego, że coraz więcej z moich pacjentów przychodziło i pytało się: Pani Agnieszko, bo widziałam, widziałem reklamę takiej maty i czy to w ogóle ma sens, czy to jest kolejny jakiś taki gadżet, w którym obiecuje się cudowne uzdrowienie, a koniec końców rzuca się to w kąt i nie pamięta. No i ja tak nie ukrywam, długi czas zbierałam się do tego, żeby tą matę przetestować i w końcu postanowiłam, jeżeli mam udzielać takich no, sensownych i sprawdzonych rad, no to postanowiłam sama zagłębić temat. Więc zaczynamy, tak? Mata z kolcami, hit czy kolejny gadżet, który rzucisz w kąt. Teraz może mi się uda, słuchajcie, przeskoczyć prezentację na następny slajd. Ok. Jeśli chodzi o same maty, bo od tego trzeba zacząć, to tych mat jest teraz multum na rynku. Rozpiętości cenowe są bardzo różne, no bo oryginalna mata, tak jak tu widzicie, Pranamat Eco, to są koszta sześćset osiemset złotych. Można do tego dokupić jeszcze jakieś poduszki, dodatkowe części. Także to jest chyba ta najbardziej oryginalna z oryginalnych i też no, najdroższa mata. Natomiast jeśli chodzi o wykonanie, to powiem Wam, że no, ja takiej maty nie mam, nie kupiłam w tym wydaniu, natomiast przeszperałam internet i przeszperałam wiele recenzji tej maty i wszędzie się pojawia takie zdanie, że ona jest bardzo porządnie wykonana, jest ładnie obszyta, te włókna materiałowe, które są i, i ta poducha, bo tutaj macie poduchę, no to, to jest bodajże z lnu, środek jest wypełniony włóknem kokosowym, więc ona faktycznie jest taka, wiecie, bioeko, bez jakichś tam sztucznych rzeczy w środku. I nawet te kolce, które są, no to one są z jakiegoś specjalnego e, tworzywa sztucznego, fakt faktem, ale one też jest e, jakby pozyskiwane bez, bez dużego udziału e, chemikaliów. E, Więc tu macie tą najbardziej oryginalną z oryginalnych. E, Natomiast dostępne są oczywiście też już tańsze e, odpowiedniki. E, Czy gorsze jakościowo, trudno mi powiedzieć. No ja swoją matę, ja mam taką z For Physio, używam dwa tygodnie dopiero, więc trudno mi powiedzieć, czy ona się szybciej będzie psuła, czy, czy nie będzie. Macie też dostępne Maty i chyba one były najszybciej dostępne na rynku. To są tak zwane aplikatory wieloigłowe. Doktor Liapko, bodajże tak to się wypowiada, stworzył cały system wałków, różnych mat i, i rzeczy takich z igłami. Natomiast różnica polega na tym, że o ile tutaj macie plastikowe, znaczy tak nazywam to z tworzywa sztucznego kolce ułożone w takie kółka, to tutaj na zbliżeniu to niezbyt super jest widoczne. Natomiast tu są takie igiełki cienkie, takie kolce z metalu i to są różne metale, to jest miedź, nikiel i tak dalej. I doktor Liapko mówi też, że jakby poprzez to, że tu określone metale znajdują się w tych kolcach, no to też wywołuje to efekt taki biologiczny w ciele człowieka, tam różne ładunki powstają i, i tak dalej. Trzeba by było bardziej zbadać temat, poszukać jakieś badania naukowe, po prostu co w tych tkankach zachodzi. Za jakiś czas pewnie to zgłębię, natomiast na ten czas nie było to potrzebne. Pojawia się pytanie często i w samej firmie Pranamat, oni kładą nacisk na to, że u nich te kolce są w kształcie kwiatu lotosu. Tak to się odmienia chyba, no jak kwiat lotosu. Natomiast zobaczcie, że w tych innych matach, bo z innych firm te, które są dostępne, no to te kolce są takie, no inne, po prostu tworzą takie cypelki. Czy ma to znaczenie terapeutyczne? Szczerze mówiąc, nie wiem. Nie dokopałam się do badań, nie znalazłam odpowiedzi, czy w kształcie kwiatu lotosu są lepsze od tych cypelków. Szczerze mówiąc, wątpię, że tak jest, tak? Być może kwiat lotosu brzmi tak po prostu po pierwsze ładniej wygląda, a po drugie no to brzmi tak mocno zen, więc może jest to coś na zasadzie chwytu marketingowego. Natomiast jeżeli się mylę, jeżeli znajdziecie jakieś opracowania, które mówią o tym, że ten układ jest lepszy, ten jest gorszy albo jest na odwrót, to, to dajcie mi znać. Ja może pokuszę się o napisanie do producenta, dlaczego akurat taki układ, bo szczerze mówiąc jestem bardzo ciekawa, dlaczego tak jest akurat, bo jest to na pewno trudniejsze w produkcji. Także zobaczcie, mat macie całe mnóstwo, tak? Do wyboru w rozpiętości od, tak jak przejrzałam internety, osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu złotych do no, ośmiuset, ośmiuset z hakiem.
Ja patrząc tak zdroworozsądkowo, jeżeli nie chcecie wydawać nie wiadomo ile pieniędzy, to warto wybrać coś z tej średniej półki cenowej. No bo wiadomo, najtańsze maty zawsze będą robione też z najtańszych, znaczy zawsze, przeważnie będą robione z najtańszych surowców, natomiast te droższe, no to ta dbałość będzie większa, więc warto wybrać coś po środku, ewentualnie później pokusić się po prostu o to, żeby kupić sobie którąś z tych droższych mat. Ja swoją, tą, którą mam z For Physio, ona kosztowała bodajże sto trzydzieści złotych. Mogę polecić, bo na ten czas, na te dwa tygodnie jest jak najbardziej ok, nic się nie odkleja, nic tam się nie drze. Natomiast za jakiś czas będę testować też Pranamat, to wtedy Wam powiem, zrobię takie porównanie, jeżeli będzie co porównywać. Także e, warto, podsumowując, wybrać coś tak z pośredniego e, sektora cenowego po prostu. No chyba że macie wielkie marzenie, żeby mieć Pranamat po prostu. I teraz słuchajcie, jak to działa i czy to działa w ogóle, tak? No bo dużo powstaje takich sprzętów, które mają nas cudownie uzdrowić i, i rozwiązać wszystkie nasze problemy. Więc mi zależało, żeby w ogóle zbadać i dowiedzieć się, czy tematy mają takie uzasadnienie w fizjologii, jeśli chodzi o, o swoje działanie. No i z opracowań, które znalazłam, no to jakby producenci opisują w dwójnasób, tak, to działanie tych mat. Jedni idą bardziej w kierunku medycyny wschodu, inni bardziej opisują tak medycznie działanie tych mat. No jeśli chodzi o medycynę wschodu, no to najczęściej, słuchajcie, pojawia się taki enigmatyczny zapis, że to jest stymulacja receptorów, tak, praca nad meridianami i poprzez to, jeżeli zrównoważymy działanie meridianów, no to poprawia nam się krążenie energii w ciele, w ten sposób przywraca się równowaga, no i czujemy się lepiej, jesteśmy zdrowsi. Myślę, że akupunkturzyści tutaj albo osoby pracujące właśnie w systemach medycyny wschodu mogliby bardzo dużo się wypowiedzieć. Natomiast fakt faktem ma to swoje potwierdzenie w praktyce, tak? No bo tak jak akupunktura polega na oddziaływaniu na określone punkty w ciele, nie będę udawać, że się super znam, tak? Więc jakby to musi nam wystarczyć. I przez to równoważy się działanie organizmu, no to tak samo stymulacja tych punktów może faktycznie dać nam wymierne efekty, jeśli chodzi o zrównoważenie funkcjonowania ciała. Natomiast no tu jedno zastrzeżenie, zawsze ta mata będzie mieć jednak jeśli chodzi o działanie, cechy przypadkowości, tak? Bo o ile czy w refleksologii, czy w akupunkturze, czy w akupresurze mamy określone zestawy punktów akupunkturowych, recepty na dane schorzenia, całą diagnostykę, no to jakby kładąc się na macie, pomijamy te wszystkie aktywności, tak? Czyli tą diagnostykę, badanie, szukanie tych punktów, no i stymulujemy wszystkie receptory, albo no te, które zostaną poddane uciskowi, więc potencjał do działania jest, natomiast no, o pewnych cechach przypadkowości. I tu bym zamknęła tą medycynę wschodu. Natomiast po medycznemu, tak, czy takie ukucia kolcami w ogóle mogą działać, w jaki sposób mogą działać, no to jest kilka takich aspektów, które warto poruszyć, tak? No bo po pierwsze, jak położymy się na tej macie, później wstajemy, no to mamy taką czerwoną skórę, tak? Nie dość, że kolce odbite, to jeszcze zaczerwienienie pleców. Zaczerwienienie wynika z tego, że poprawia się, bardzo mocno uaktywnia się krążenie krwi w skórze, w tkance podskórnej i w mięśniach, które były ukute, tak to nazwijmy. Sama poprawa ukrwienia tkanek i mięśni, no to powoduje, że lepiej są usuwane toksyny z tych tkanek. Jak są lepiej usuwane toksyny, czy tam produkty przemiany materii, no to jakby ten organizm się lepiej oczyszcza i, i też lepiej działa po prostu. Szybciej możemy pozbyć się bolesności mięśniowej po wysiłku, szybciej ten mięsień się rozluźnia. Ma to też związek właśnie z tym, że w tkance podskórnej, czyli tak dość płytko, tak, zaraz pod skórą mamy cały zbiór drobnych naczyń limfatycznych. Od działania tych naczyń też zależy to, czy będziemy mieć obrzęki, czy nie będziemy mieć obrzęków. Więc faktycznie z punktu widzenia fizjologii taka mata może pomóc w redukcji obrzęków. Teraz taki bardzo enigmatycznie brzmiąca nazwa, tak? Stymulacja stref komórkowo-bólowych w tkance łącznej. Słuchajcie, jak macie skórę, to pod skórą mamy powięź powierzchowną i w tej powięzi powierzchownej bardzo często na skutek no, napięć, odkładania się właśnie produktów przemiany materii powstają takie gruzełki, tak, takie jakby ziarenka ryżu, tak, takie zgrubienia. I teraz my niejednokrotnie, a może też kojarzycie z masażu, jak się tak zwija skórę na plecach nieraz, to, to właśnie stymulujemy w ten sposób te strefy komórkowo-bólowe. Stymulujemy też tak zwaną tylną gałąź nerwu rdzeniowego, czyli gałązki nerwowe, które unerwiają plecy. I w ten sposób poprzez zadanie takiego bodźca, czy to jest właśnie głęboki ucisk, czy to jest takie troszkę rozgniatanie, no to normalizujemy funkcję tych, tych miejsc, tak? Czyli je naprawiamy, to nazwijmy to tak w uproszczeniu. Więc z tego punktu widzenia też ucisk maty, szczególnie na plecach, tak, bo ta tylna gałąź nerwu rdzeniowego unerwia plecy, jest bardzo zasadna, bo dajecie bodziec dla zrównoważenia. No i to, co ważne jeszcze, no to dzięki temu, że jakby zadajemy sobie trochę bólu, no bo ukłucia nasz organizm odbiera jako bodziec bólowy, no to reakcją organizmu na ból jest wzrost wydzielania substancji przeciwbólowych, tak? Między innymi endorfin, tak? Czy endogennych opioidów różnego rodzaju. Więc samo, sama stymulacja, samo to takie kłucie, tak? Które później odczuwamy jako ciepło, przyczynia się do tego, że na poziomie biochemii organizmu mamy taką odpowiedź, że zalewa nas fala substancji przeciwbólowych. I to warto o tym pamiętać, ponieważ jak macie jakieś dolegliwości bólowe, nie wiem, boli mnie biodro, głowa, to warto na tej macie się wtedy położyć i, i zrobić to zamiast wzięcia tabletki przeciwbólowej. Bardzo często udaje się to, ten ból rozgonić. I to są takie, słuchajcie, no, najważniejsze, które znalazłam, jakby przyczyny, podstawy, takie wiecie, medyczne, fizjologiczne, dlaczego ta mata może działać, dlaczego to nie jest taki głupi pomysł, żeby z niej korzystać. Natomiast tych przyczyn jest oczywiście jeszcze więcej, natomiast nie chcę tu wchodzić w jakby skomplikowane tematy, jakieś interleukiny i, i tak dalej, tak? Sprawdziłam na poziomie fizjologii, może to działać, tak? Jest to, jest to możliwe jak najbardziej. No i słuchajcie, po dwóch tygodniach moje wrażenia, ponieważ jak ja zaczęłam czytać, jakie zalety ma korzystanie z tej maty, no wiadomo, musimy oddzielić marketing od jakby życia codziennego, no to wyczytałam, że w ogóle będę nowym człowiekiem i pozbędę się, takie reklamy są zresztą, pozbędę się od razu bólu bez wysiłku, rozluźnią mi się mięśnie i, i w ogóle no, pozbędę się wszelkich problemów, tak? Takie y, są informacje przekazywane w opisach tych mat. No to moje wrażenia są takie, że y, nie stałam się nowym człowiekiem, nie pozbyłam się moich wszelkich problemów. No dwa tygodnie to nie jest też długo oczywiście, jeśli chodzi o takie działanie, wiecie, bardziej wzmożone. Wiecie co, sorry, podłączę komputer, bo mi się ściemnił.
O, już jestem. Przepraszam Was za zakłócenia. Moje wrażenia po dwóch tygodniach. Na pewno mata sprawdziła się, jeśli chodzi o redukcję bólu głowy, bo po całym dniu pracy, gdzie ja też mam natłok obowiązków, to bardzo często boli mnie głowa. Niestety to są takie napięciowe bóle, więc faktycznie no, ja z maty korzystałam przeważnie wieczorem, więc czekałam na to już po paru dniach, żeby się położyć, bo wiedziałam, że ten ból głowy i napięcie karku, napięcie żuchwy nawet mi się zmniejszy po prostu. To ten efekt był odczuwalny praktycznie od drugiego, trzeciego korzystania z maty, bo o pierwszym zaraz opowiem. Na pewno jeśli chodzi o mięśnie pośladkowe i mięśnie pleców, to daje ta mata duży relaks, duże odczucie takiego rozluźnienia. Miałam też taki epizod niewielkiego bólu biodra i faktycznie dla testów tylko poleżałam na macie i zostawiłam to biodro i ono też dość, dość szybko się wyciszyło, więc ten efekt przeciwbólowy mogę potwierdzić na sobie, że jest. Oczywiście wiecie, z zastrzeżeniem, z zastrzeżeniem, że no, nie na każdego, nie zawsze to będzie działało, to nie jest panaceum na całe zło, tak? Jeśli chodzi o takie ogólne też samopoczucie, no to na pewno lepszy sen. To jest prawda i to się powtarza bardzo często w recenzjach maty, że wieczorem, jeżeli się na niej położymy, zrobimy taką sesję, to lepiej się śpi. To, to potwierdzam. Ja szczerze mówiąc, jak schodziłam z maty, no to już niedługo później kładłam się spać. Natomiast co jest ciekawe, bo lepszy sen ok, ale też po wstaniu z maty czułam taki zastrzyk energii, że no, gdyby nie późna pora, to mogłabym iść i, i dużo rzeczy jeszcze zrobić, więc też będę testować, jak będę się czuła rano po korzystaniu z maty. Także przerzucę sesję na, na poranne, przynajmniej część, i myślę, że to będzie się przekładało na taki wzrost energii, na takie odmulenie się, czyli zamiast porannej kawy albo w ramach porannej kawy. I słuchajcie, z bardzo dużych plusów, jak dla mnie, tak, no to, to jest czas dla siebie i takie uspokojenie, bo jednak, żeby na tą matę się położyć, no, trzeba poświęcić te kilkanaście minut. I z tym się wiąże też właśnie punkt ostatni, słuchajcie, jak tej maty używać, tak, jak z niej korzystać.
Czy polecam korzystanie? Tak, mogę polecić, ponieważ naprawdę jest to jeden z bardziej sensownych gadżetów. Natomiast to a propos i odwołuję się też do komentarzy na Facebooku, jeżeli ból jest mocny, tak, ponieważ te pierwsze sesje mogą być naprawdę intensywne. Zaleca się korzystanie z maty na gołą skórę i ona wtedy faktycznie no, najbardziej stymuluje, więc może dawać najlepsze efekty. Natomiast jeżeli ktoś jest bardzo podrażniony, jeżeli nie jesteście w stanie wyleżeć minutę, dwie na tej macie, bo, bo was mocno boli przy pierwszym, drugim, trzecim użyciu, no to możecie ubrać sobie cienką koszulkę i leżeć po prostu w koszulce na tej macie. Albo też możecie nastawić sesję na konkretne partie mięśniowe, tak? Bo nie zawsze stymulacja całego ciała od razu na pierwsze sesje będzie korzystna, więc czasem warto po prostu tylko na przykład położyć się na plecach, tak, na macie, później dołączyć pośladki, tył ciała, później ewentualnie przód ciała. To wszystko będzie zależało też od waszych odczuć. Natomiast no, lepiej zrobić tu troszeczkę mniej niż za dużo, bo jednak można się przestymulować, tak? Także na początku kilkanaście minut, powiedzmy dziesięć minut na początek, dwanaście i później dopiero wydłużajcie ten czas do pół godziny, powiedzmy, tak, jeśli chodzi o użytkowanie. No nie na rany, no to musiałam to napisać, bo wiecie, jak mamy rozoraną skórę jakąś i tak dalej, mówi się, że mata pobudza procesy gojenia, tak, natomiast no absolutnie nie możemy kolcami kłaść się na jakąś ranę, żeby pobudzić procesy gojenia. To możecie po prostu no, nie, nie uciskać tego miejsca zranionego, natomiast no, te procesy i tak będą pobudzone, tak, bo mata pobudza ukrwienie. No i właśnie a propos tego czasu dla siebie, to na pewno to, co mogę Wam polecić, to żeby ten czas spędzony na macie, on nie był takim czasem, wiecie, kładę się, ale odpisuję na maile, załatwiam zaległe sprawy, robię sto pięćdziesiąt innych rzeczy, jeszcze, nie wiem, oglądam telewizję, tak, zaległy serial, tylko połączenie korzystania z maty z taką, nie chcę mówić medytacją, tak, ale z taką uważnością, czyli żeby to faktycznie był taki czas relaksu, żebyście położyli się na tą matę bez telefonu, w spokoju, żeby tam, nie wiem, dzieci na głowę nie skakały, tak, i, i nie było zbyt dużo bodźców, bo wtedy jesteście w stanie popracować, też skupić się na oddechu, wtedy regulujecie sobie napięcie układu nerwowego i ten potencjał uspokojenia i relaksu jest dużo większy. Ja w ten sposób to zrobiłam, tak, ta mata była dla mnie też, leżenie na macie takim czasem uważności, skupienia się na tym, co moje ciało czuje. I po tych dwóch tygodniach powiem Wam, że no, jakbym miała oceniać, tak, no to taka redukcja stresu faktycznie o te kilkanaście procent na pewno nastąpiła. Na pewno mam mniej wyrażone somatyzacje. Somatyzacje to jest reakcja na stres poprzez różnego rodzaju reakcje w ciele, tak? Czyli na przykład zaburzony oddech, czy pojawianie się bólu, czy jakieś tiki nerwowe, więc to na pewno widzę u siebie po tych dwóch tygodniach, że zmniejszył mi się taki charakterystyczny ból, który mam tu przy łopatce i mniej zagryzam zęby. To na pewno też jest warte uwagi. Także słuchajcie, podsumowując, mata, jeden z bardziej sensownych wynalazków ostatnich czasów. Bardzo prosta w użyciu, no bo trzeba się po prostu tylko położyć i tyle. Druga rzecz jest taka, że trudno jest się przestymulować, naprawdę trzeba się postarać, natomiast polecam na początku, żeby te sesje były naprawdę krótsze i one mają być przyjemne, a nie jakieś strasznie bolesne. Zaczerwienienie skóry jest normalne i powinno być, tak, po użytkowaniu maty. Jeśli chodzi o wybór firmy, nie polecam żadnej konkretnej. To zostawiam Wam, natomiast jakby każdy musi dobrać do swoich potrzeb to, to jakiego sprzętu potrzebuje, tak? Czy dłuższe maty są lepsze? Nie wiem, no więcej jesteście w stanie postymulować, tak, miejsc. Czy kwiaty lotosu jako kolce są lepsze? Nie wiem, może uda mi się dowiedzieć. No i co jeszcze? Warto skorzystać. Na pewno, żebyście odczuli efekty tej działania tej maty, no to trzeba z niej trochę pokorzystać. Czyli tak jak ze wszystkim, tak, tak jak trening nie przynosi efektów po, po jednym, drugim treningu, no to tak samo jeśli chodzi o korzystanie z maty, no to jest to gadżet, z którego warto korzystać, nie rzucać go w kąt. Natomiast właśnie tutaj w regularności tkwi sekret skuteczności tego działania. Więc nie jest to coś, co Was uzdrowi raz na zawsze i, i nie jest to jakiś cud, nie wiadomo jaki, natomiast bardzo fajne urządzenie do tego, żeby dać sobie ulgę w bólu, do tego, żeby uspokoić się, do tego, żeby zrelaksować się i zrobić coś dobrego dla swojego ciała. Także ja zdecydowanie mogę polecić.